Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z oczywiście waszej ukochanej serii Syberia, odcinek Syberia 2, oczywiście odcinek 19. No, jestem bardzo zły, no, ostatni odcinek, który powinienem zrobić pewnie w 5 minut, zajął mi 25 minut, ja pierdzielę, może 10 minut, ale no serio, no nie ogarniałem tej zagadki za cholerę. Bardzo mało w ostatnim odcinku zrobiliśmy, mam nadzieję, że teraz uda nam się więcej. No, oczywiście zostawcie mimo wszystko kciuka w górę, komentarz, subskrypcję. Lecimy. Otwieramy. No i co, no? Hans, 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 gdzie on jest? Hans! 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 Ty młody. Hans! Hans! Cześć.
Hans! Hans! To ja, Kate! Hans! Hans, powiedz coś. Hans! On mnie nie widzi. Hans, powiedz coś. Hans!
Ale damy ci to i bang, zauważysz od razu. Patrz teraz, pyk!
Hans, mam coś, co może cię zaciekawić.
Figurka mamuta. Przybyłaś tu z daleka, Kate?
<laughs> Można tak powiedzieć.
Jestem zmęczony, Kate.
Jezu.
Nigdy nie zobaczę Syberii wielkich mamutów. Moje życie odchodzi.
Nie wolno ci tak mówić, Hans. Obudź się. Słyszysz? Obudź się.
Czy wierzysz w to, że automaty są tutaj, by nam pomóc w potrzebie?
Pewnie.
Ten nazywa się Oskar. Sam go zrobiłem.
Oczywiście, znam Oskara. To mój stary przyjaciel. Bardzo go lubię.
Tak, wiem.
Oskar się o ciebie martwi, Hansie.
Otwórz jego serce. Zrobisz to dla mnie, Kate Walker?
To jest creepy trochę.
Nie rozumiem, Hans. Musisz się obudzić. Musisz ze mną iść.
Gdzie on jest?
Hans?
No i tyle było z Hansa. Ja pierdzielę. Oskar! Co jest? Co tu się odpierdala? Gdzie ja jestem? Co z nim? Czemu on dalej leży? Dobra, wróciłem do świata rzeczywistego przynajmniej. O rety. O rety.
Mój Boże, Hans! Jesteś w strasznym stanie.
No, nie wygląda, jakby coś miało, wyglądało lepiej.
Mój Boże.
Halo, babka, szukałaś mnie.
Przepraszam.
<laughs> Dobrze, bardzo dobrze. To kto?
Nie wiem, co mam robić.
<laughs> Dobrze, bardzo dobrze. To kto?
Witaj.
A, panna Kate Walker.
Musi być jakiś sposób, by uratować Hansa.
Późno, panno Walker. Zbyt późno.
Proszę wybaczyć.
<laughs>
Czy mogłaby mi pani pomóc?
Pomoc odnajdziesz w swych snach, Kate Walker.
No ale no co mam teraz zrobić? No i co teraz? No i co mam teraz zrobić? Kuźwa. No i co teraz? Hans nie wstał?
Jestem w jakiejś chacie. To pewnie szałas myśliwych. Są tu świeże ślady. Niedawno tędy przechodziła. Najdalej kilka dni temu. Zapewne łowiła ryby, by coś zjeść. Znalazłem kilka wskazówek. Jakieś dziwne przynęty.
Kantin, nie mogę już. Dla mnie twoje wskazówki nie są warte złamanego grosza. Chcę dziewczyny, słyszysz? Kantin, jak... Kantin! Kantin, odpowiedz do diabła!
Nowy Jork? Czy mnie słyszycie?
Słabo, Kantin. Mów głośniej!
Ja... O Boże! Mam tu mały problem, Marson. Właściwie całkiem spory.
Co mam zrobić? Czemu?
Przepraszam.
<laughs> Tuk, tuk.
Musi być jakiś sposób, by uratować Hansa.
Późno, panno Walker. Zbyt późno.
Dobra, nie wiem. Ja pierdzielę. Co za łeb. No i co mam teraz zrobić? No dobra. Nie wiem, do Oskara podejść. Nie wiem. Jakby nie na to liczyłem. Że tak to się wydarzy. No. Nie wiem, pogadamy z tym wodzem może. Że słuchaj mordo, jest problem z Hansem.
Witam pana.
Kulukmak, Kate Walker.
Witam pana.
Kulukmak, Kate Walker.
Nie wiem, ewentualnie dobra, podejdziemy do Oskara może, a może coś nam Oskar powie. Ale nie wygląda to dobrze. Chciałem być szczery.
O rety, co mam zrobić? Co mam do jasnej ciasnej zrobić? Ja pierdzielę, co za miejsce. Dobra.
Oskarze, co z tobą?
Ty wciąż tutaj, Kate Walker? Jesteś bardzo potrzebna panu Voralbergowi. Proszę, nie trać czasu.
Hans powiedział, otwórz jego serce. Zrobisz to dla mnie, Kate? On mówił o tobie, Oskarze. Wydaje mi się, że to coś istotnego dla zakończenia jego podróży.
Nie gadaj, że będziemy musieli poświęcić Oskara.
Ale o co tu chodzi?
Kate Walker, jestem zaszczycony, że cię poznałem.
Oskarze, nie rozumiem.
To była piękna podróż. Przyszedł czas się pożegnać.
Ależ, Oskarze, ja nie chcę.
Automaty są konstruowane, by służyć człowiekowi. Żegnaj, Kate Walker.
Co się dzieje? Nie gadaj, że Oskar będzie się poświęcić za Hansa. O co chodzi?
Poczekaj! Dokąd się wybierasz? Oskarze!
Wszystko zrozumiałem, Kate Walker. Jestem tylko automatem i nadszedł czas, bym spełnił swoje zadanie.
Jakie zadanie? O co chodzi? Dziwne, że go się nie boją w ogóle teraz nagle, nie? Mak, metal. No, Kate mogła się trochę pójść za nim na przykład. O rety. O co chodzi w ogóle? O co tu w ogóle chodzi? Ja pierdzielę. Za dziwne rzeczy tu się dzieją, naprawdę. O, już telefon. Kto dzwoni? Oskar, mama, biuro.
Kate?
Pan Marson?
O.
Kate, skończ te podróżnicze brednie. Wszyscy są przerażeni, co się z tobą dzieje.
Niech pan się nie martwi, szczerze. U mnie wszystko w porządku.
Kate, posłaliśmy za tobą człowieka. Zaufaj mu, on ci pomoże.
Traci pan czas, panie Marson.
W sumie jakby wysłali policję, to nie wiem, znaleźliby cię po lokalizacji. Co za dźwięki? Czemu słyszę trąby jakieś? No idź tam, Kate! Co tam się dzieje? Boże, Oskar pewnie coś ma w środku, co uratuje albo Hansa, albo oboje, nie wiem, odejdą z tego świata. Chyba. Nie wiem, czy to o to chodzi. Dobra, już myślałem, że nie przejdę.
Imagine, stworzyć taki mechanizm, zatrudnić jakichś łebków, żeby napierdalali w ten bęben. No ale no, najwyraźniej jest deficyt ludzi, dobra. Ale cały czas mam te rzeczy, których, w sensie matrioszkę, której na przykład nie wykorzystałem jeszcze. Co do kurwy się tutaj dzieje? Czemu Oskar leży tutaj? Co się dzieje? Czy to jest jego serce? Co mam tu zrobić? Czemu Oskar leży tutaj?
Oskarze, dla mnie zawsze będziesz kimś więcej niż maszyną. Hans, trzymaj się! Hans, trzymaj się!
O co tu chodzi?
Witaj!
O co chodzi, panno Kate Walker, a?
Czy mogłaby mi pani pomóc?
<laughs> Dobrze, bardzo dobrze. To kto ty?
Proszę wybaczyć.
<laughs> Dobrze, bardzo dobrze. To kto ty?
Musi być jakiś sposób, by uratować Hansa.
Pomoc odnajdziesz w swych snach, Kate Walker.
Co tu mam kliknąć? O co tu chodzi? Boże. Nie rozumiem. Co tu mam kliknąć teraz? W sensie, o co tu chodzi? No. Dobra, już wiem. Boże, w sensie... Nie domyśliłbym się, że to o to chodzi, ale zobaczcie. Tu chodzi o to, że musimy odblokować mechanizm. Teraz tak. Ten mechanizm, jak widzicie, wygląda jak zegar. Znaczy, to się szło domyślić. Teraz... To jest zegarek, nie? Teraz tak. W której Voralberg chodzi do roboty? O 7:15. Jest. Więc zakładam, że trzeba to wszystko otwierać, albo nie.
Kurde. Tego drugiego mechanizmu to już nie przewidziałem, tak naprawdę mówiąc. Ale może po prostu... Dobra, nie, jeszcze... O. No i dobra, coś się dzieje. No nie. Rozbrajamy coś. Teraz musiałem się posłużyć internetem, bo nie strasznie wiedziałem, co zrobić. Nie. Co on robi? Czy on będzie w ciele Oskara? O mój Boże. Nawiązanie do Dartha Vadera. Matko Boska. F dla Oskara. F dla Oskara. O, wow. Dobra, ale co z Hansem? Ty.
Hans, zaplanowałeś wszystko tak, by za wszelką cenę osiągnąć cel. Hans,
No jeszcze zjeby dostał.
Chodzi o Hansa.
<laughs> Hans dobrze. Kate musi przygotować podróż teraz. <laughs>
Przygotować podróż? Ale ja nie wiem jak.
Tuk, tuk.
Co mam zrobić? Co mam zrobić teraz? Jaką kuźwa podróż?
Hans.
Poczekaj, no kobito, no weź mi coś jeszcze powiedz.
Przygotować.
Ja pierdzielę, co mam teraz zrobić? What the fuck? O co tu chodzi w ogóle? Boże! Czy to mam numer do Oskara teraz jeszcze, czy usunęły go? Jest numer do Oskara. Wstanie, do niego zadzwonię.
Żegnaj, Oskar.
<laughs> RIP.
Dodzwonili się Państwo do firmy Merson and Lord.
Po co w ogóle?
Dobra, tutaj nic nie osiągnę. Rozumiem jeszcze do mamy. Skoro biuro nie, Oskar nie, to mama może coś. Jaką kuźwa podróż? Co mam zrobić teraz? Nie wiem, pójdę pogadać znowu z tym ziutkiem.
Halo? Wyjeżdżam.
Mamy nie ma w domu. Ach.
Dobra, nieważne. O rety. Co ja mam zrobić? Czemu Hans jest teraz jednością z Oskarem? Czyli czy Hans był geniuszem, skoro on do tego przygotował Oskara? To tak zaprojektował. Czy on to wszystko wiedział?
Witam pana.
Kulukmak, Kate Walker.
Sądzę, że troski Hansa już się skończyły, ale
Ty smutna Kate Walker?
straciłam przyjaciela.
Foka złapana przez niedźwiedź, szczęśliwa. To jej przeznaczenie.
Biedny Oskar. Do zobaczenia, wielki wodzu. Muszę odnaleźć przyjaciół.
Jesteś naszym gościem, Kate Walker.
Witam pana.
Kulukmak.
Co mam zrobić? W ogóle wiem, że to mam się tak dziwnie mieni, u mnie, ale u mnie to jest wszystko normalnie jak coś. Z tego co widziałem na nagraniu. Co mam w takim razie teraz zrobić? Jakiś pociągu może? Prawdę mówiąc trochę nie wiem. Tu jest znowu pies pogrzebany, że... No nie chcę sobie pomagać internetem zbytnio, ale no... Jest jakieś coś mogę zrobić, ale...
Te wszystkie przyrządy. Bez klucza nic nie działa. Bez maszynisty ten pociąg na nic się nie przyda.
Ale mam klucz. Ale mam klucz, ty. Kate. Tylko że...
Te wszystkie...
Nic nie mogę zrobić. Zajebiście. Cholera. Co powinienem zrobić?
Co powinienem zrobić? Po co mi ten klucz Voralbergów?
Te
Cholera. Co powinienem zrobić po raz kolejny? Z jakiegoś powodu mam ten klucz, nie? Nie jest wszystko, nie jest przypadkowo. Tylko no... Co to jest? Biedny Oskar. Co mam zrobić? Tutaj do tego, może do tego powinienem? Nie, do tego dalej nie mogę wejść. Co mam zrobić? Co ja mam zrobić? Kurczę, dalej nie wiem, co mam zrobić. Kurde, no. Znowu, ja pierdzielę, nie lubię takich momentów w tej grze, no. Że ja nie wiem, co mam zrobić teraz nawet. No i dobra, okazało się, że myślałem dobrze, tylko że jestem prawdopodobnie znowu ślepy. I ja myślałem dobrze, czyli dobrze wszedłem do pociągu. To tu trzeba to zrobić. Wszystko ładnie, pięknie. Tylko że, czekajcie, tu po prostu wczytamy sobie grę. Widzicie to miejsce tutaj? Tutaj trzeba włożyć klucz. Ja tego mówię, miejsca nie zauważyłem i teraz te mechanizmy działają. O tym mówiłem.
To nie działa.
Akurat to nie działa.
To nie działa.
Akurat to nie działa. Ale no mówię.
To nie działa.
Ale no mówię. Ty! Co to jest? Dobra, akurat to zrobiłem przypadkowo. Ale tak jak mówię, no zrobiłem, byłem dobrze, tylko no nie widziałem tego małego elementu, no i... No i no. Czekaj, no coś tu się otworzyło. Gdzie to jest niby jest? Nie miało otworzyć czy coś? Czekaj. Nie wiem, czy nie zamknąłem tego przypadkiem. Weź jeszcze raz.
No właśnie. Jeszcze raz. I jeszcze raz i chodź tam. No, przejdź. Nie no. No i co mam tu zrobić? No ale co mam zrobić? Tu coś się na dole może dzieje? Czy o co chodzi? Ja znowu jestem głupi jakiś, no kurde. O co tu chodzi? No ja pierdzielę.
Kunukmak. Tuk tut.
Dobra, szczerze mówię, nie wiem, naprawdę, ja nie wiem, czy jakiś mam dzisiaj słaby dzień, czy o co chodzi. Ale pozwólcie, no, że znowu naprawdę, no, będę musiał posłużyć się internetem i zobaczyć, o co chodzi, bo ja nie czaję tych mechanizmów, nie jest tu nic pokazane. I no, nie rozumiem tego, naprawdę nie rozumiem. Nie wiem, czy to jest jakieś za trudne dla mnie dzisiaj, czy to jest serio chyba jakieś skomplikowane, ale no, zupełnie nie rozumiem, co mam zrobić. I no muszę zobaczyć, bo mianowicie tak. Znaczy, dobra, z tego co wiem, to tak, na pewno trzeba to przesunąć, aby to było wyżej. Następnie przesuwamy dźwignię, aby też była wysoko. I teraz możemy, jak klikniemy tutaj ten zawór, pojawi się taka jakby dżdżownica, która nie wiem po jakiego grzyba jest, ale po coś jest. I teraz jeżeli zrobimy coś takiego, to ona się jakby w sensie, co ona coś robi, czego ja nie rozumiem zupełnie, cofa się i w ten sposób mamy jakby full mocy widzieć czasami tego. Ja tego nie mówię, nie rozumiem szczerze, o co chodzi. Naprawdę nie rozumiem, nie, nawet nie będę się starał wam tego wytłumaczyć, bo serio nie wiem, o co tu chodzi. Ale no, po prostu jakiś, nie wiem, jakiś pobór mocy ściąga chyba, tak? Tak rozumiem. No i dobra, teraz trzeba to podciągnąć. To w dół. I następnie No trzeba po prostu to odbić w prawo. I teraz jak pamiętacie to, co zrobiłem wcześniej, to zrobiło to to samo. Po prostu też pobierało to jakąś moc. Bo mnie coś tutaj nie zadziałało. A, bo jeszcze przycisk trzeba było nacisnąć, dobra. I teraz to działa, dobra. No i dobra. No i to jest ta druga moc. I czy coś jeszcze? No potrzebujemy jeszcze tej mocy, tak? Jeszcze potrzebujemy tej trzeciej mocy. Pewnie wajcha po coś jest. No i właśnie, no i dobra, i tyle. No i jest jakaś moc. No i co? Cała naprzód, tak? Tak, dobra, to już sam się domyśliłem. Ale no mówię, no nie ogarnąłem tego mechanizmu zupełnie. No ale dobra, już nieważne. O co tu chodzi w ogóle? Temperatura. <gasps> A, bo to ma rozmrozić. Dobra, jeju. To lodowisko. Tą arkę. Aha. To o to chodziło. Dobra. Jest arka rozmrożona. Ktoś miał moc, żeby tą arkę rozmrozić. Okej, dobra. Dobra, teraz to ma tak, teraz to ma duży sens. Dobra, ale wiecie co, jest też już 28 minut odcinka. Ja prawdę mówiąc nie wiem, czy się wyrobię w przyszłym odcinku. W sensie nie wiem, czy zdążę dokończyć, czy odcinek będzie ostatnim, czy przedostatnim. Prawdopodobnie będzie przedostatnim jeszcze odcinkiem. Dlatego mówię, no w tym momencie zakończymy ten odcinek, także ja wam będę bardzo serdecznie dziękował. Przepraszam, że mówię, że używam tu pomocy internetu, ale no mówię, no nie domyśliłem się za nic w świecie, że to może o to chodzić i dłużbiłbym się nad tym i bym pewnie nie doszedł do żadnego konsensusu. Ale mimo wszystko liczę, że wam się spodobało. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę, komentarz, subskrypcję. Widzimy się już pojutrze. Prawdopodobnie w przedostatnim odcinku z Syberii 2. Na razie, cześć.